Bo ten naród polski ma ten urok w sobie, ma ten urok w sobie. Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie. Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie.
Uważamy, tu jest właśnie najlepiej, bo tu przebiegała niedaleko granica w czterdziestym ósmym roku, która została przesunięta i tym bardziej, że w połowie drogi między Nowodzielą a Kuźnicą. No i zaczęło się od tego, że w poniedziałek już następnego dnia udaliśmy się do wójta, ksiądz proboszcz, ja podjęliśmy ten temat u wójta. Wójt od razu to zaaprobował i szczęśliwie zaczęliśmy działać. W ciągu tygodnia dosłownie wszystko zostało zorganizowane. Ja tu się podjąłem ten teren cały uporządkować, tą scenę, znaczy podwyższenie, ołtarz, dekoracje. Pomogli oczywiście mi ze wsi sołtys, radny, mieszkańcy.
Dziś mieszkańcy czterech dokładnie wsi z gminy Kuźnica obchodzą bardzo wyjątkowe święto. Jakie konkretnie?
Jest to siedemdziesiąta rocznica powrotu do macierzy, do Polski. W, w roku czterdziestym ósmym było prostowanie granic, nastąpiło prostowanie granic, w związku z tym cztery wsie, Nowodziel z naszej gminy, Tołcze, Szymaki, Klimówka oraz sąsiednie gminy Nomiki oraz Dubnica wróciły do Polski, do naszej macierzy. Z pięćdziesięciu pięciu sołectw, które mieliśmy przed granicą, które należały do naszej gminy, powróciło do nas trzydzieści sołectw, natomiast dwadzieścia pięć po tamtej stronie zostało.
W jaki sposób mieszkańcy uczcili dzisiejszy dzień?
Uczciliśmy ten dzień mszą świętą i złożeniem wieńców i wspólnym piernikiem radością.
Czy ktoś szczególny na dzisiejszej uroczystości się pojawił? Ktoś, kto y, przeżywał jeszcze, y, żył może w tych miejscowościach jeszcze za czasów właśnie, kiedy nie należały te miejscowości do Polski?
Akurat na tą uroczystość przyjechali mieszkańcy, którzy pamiętają tamte czasy i które, którzy zaświadczyli w trakcie tej uroczystości o, o tych wydarzeniach, które miały miejsce siedemdziesiąt lat temu.